Pytania te pojawiają się wtedy, kiedy osoba zaburzona pokazuje ci swoją twarz, prawdziwą twarz. I wtedy rozgrywa się dramat. I to nie jest dramat tylko dla jednej osoby, to jest dramat dla całej rodziny. Tak? Ponieważ ty jedyne, co możesz sobie zarzucić, to tylko, że po prostu kochasz. Kochasz, zaufałaś, uwierzyłaś, kupiłaś czy kupiłeś całą tą iluzję. I nie zauważasz, jak bardzo jesteś uwikłana w tym świecie. Nie widzisz, że on nie jest tym człowiekiem, którego powinnaś kochać, ale w jakiś sposób pokazuje ci pewną część życia, która jest bardzo istotna, żebyś ty mogła się skontaktować ze sobą, tak? Bo z jakichś powodów wybieramy takich partnerów. I naprawdę nie ma w tym przypadkowości.